Pierwsza sztuka. Tylko tak wystaje. Idziemy zobaczyć. Ale ładny musi być. On by leżał odwrotnie, nie zauważył. A tak mnie tu nosiło, żeby przyjść. O kurczę. Jaki fajny. Dziesiątek. Ale już tu trochę leży. Może wczoraj napadało tego śniegu. Zaraz zobaczymy. No. Panie. Piękna sztuka. Ale pachnie. Jak pachnie. Ojejku. Czerwony. Widziałem tego byka tu ostatnio.